Cześć, ja jestem Manduciek. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale oraz w pierwszym odcinku z serii Zrób swój serwer. Seria ta będzie polegała na tym, że mm, będę nagrywał, jak tworzę serwer o tematyce, powiedzmy, takiej ogólnej, że takie różne rzeczy, takie podstawowe, które będą uniwersalne i przydadzą się na każdym serwerze. Mam dwuletnie doświadczenie w tworzeniu serwerów, więc wydaje mi się, że mam ten experience w tym. Mm, serwer będziemy robić na hostingu HostGear, z którym mam przyjemność współpracować i e, chciałbym jeszcze podziękować e, hostingowi za nadanie środków i na, na sponsorowanie po prostu tych filmów. Jest kod jeszcze Globalearth, z którego możecie skorzystać na zniżkę. Wybierzmy sobie pakiet. Mamy tutaj na przykład kilka pakietów. Mamy V P S i serwery Minecraft, nie? W V P S-ach możemy zrobić albo wybrać pakiet na przykład pod stronę internetową, albo na przykład taki sami sobie możemy ogarnąć specyfikację, co jest bardzo fajną opcją, bo możemy na przykład, nie wiem, e, powiedzmy potrzebujemy e, dużego dysku, powiedzmy na jakąś bazę da- danych, czy coś, nie wiem. E, ale ta, tak, no. My będziemy robili serwer Minecraft. Taki najbardziej podstawowy serwer Minecraft na hostingu, bo takim interfejsie już zrobionym na stronie internetowej, bo ja szczerze powiem wam tyle, że za bardzo nie potrzebowałem wchodzić w mm, bardziej pliki komputera czy coś, żeby robić serwer. I wybierzemy sobie pakiet Stone. Możecie na przykład wpisać yy, kod Globalearth, który da wam zniżkę dziesięcioprocentową bodajże. Yy, I sobie bierzemy pakiecik. Ok, mamy już pakiet.
Eee, tak. Mm, weźmy sobie, wejdźmy w pliki serwera. E, albo wyjaśnię interfejs e, pokrótce. Mm, tutaj mamy I P. Tutaj jest data ważności, tutaj jest zużycie ramu, zużycie C P U i zużycie dysku. E, tutaj jest nazwa, którą możecie zmieniać, e, ale to będzie tylko widoczne w, na stronie. Mm, i tak. E, uruchom, no to uruchamiamy serwer. Restartuj, no to wyłącza się, włącza, zatrzyma, no to się wyłącza, a zabij, no to tak wymusza zabicie, tak wymusza wyłączenie komputera, nie? Tutaj mamy item shop, e, subkonta mm, i konsolkę, czyli zarządzanie serwerem. Mm, tutaj mamy silniki. Mm, my będziemy korzystać prawdopodobnie z Purpura albo z Spigota. Weźmy sobie se, y, wersję hmm, jeden osiemnaście dwa, powiedzmy. Mm, tyle, że silnik polecam na początku sobie wziąć. Ym, i wersję Javy. Y, polecam w, ym, na nowszych wersjach korzystać z nowszej wersji Javy, bo mm, niek-, niektóre pluginy mogą po prostu nie działać. Weźmy sobie Java szesnaście. Ale nie no, Java osiem jest też spoko, ale w przypadku, gdy robimy na starszych wersjach, nie? Serwer. Tutaj mamy instalator pluginów. Mm. Ja z niego za bardzo nie korzystam. Ale jak ktoś powiedzmy nie zna, nie, nie zna pluginów, no to może jak najbardziej korzystać z tych pluginów. Mamy tutaj bazy danych. Mm, możemy sobie własną bazę danych zrobić. Mm, mamy kopie zapasowe. Można chyba do trzech, pięciu kopii robić. Mm, powiedzmy, zróbmy sobie backupa. Nazwijmy go test. Go spróbuję przedstawić, nie? A mamy backupa pięknego, połączenie S F T P. Ym, I tutaj możemy się dzięki tym informacjom połączyć z plikami serwera z zewnętrznej aplikacji, która umożliwia wgrywanie plików. Na przykład y, ja polecę mm, dwa, mm, FileZilla oraz y, y, WinSCP, jakoś tak. Ale będziecie mieli nazwy mm, tutaj przedstawione. Mamy menadżer plików. Ym, na razie jest jeden plik, bo to jest taki plik y, instalacyjny, taki, który instaluje serwer. Ym, I resztę plików. I dzięki temu możemy po prostu sobie ogarnąć mm, resztę plików, nie? Ogólnie. Mm, niestety jednak y, em, nie uruchomimy, bo nie pomyślałem o tym, że Purpur się gryzie z ym, szesnastką Javą, dlatego weźmy Paper Spigota oraz mm, Java siedemnastkę. Teraz mm, wydaje mi się, że powinno być dobrze. Możecie zostawić łapkę w górę dla zasięgu chociażby. Mm, jeżeli będziecie mieli mm, jakiś problem czy coś, no to możecie napisać e, do mnie na Discordzie na P W. Akceptujemy E U L E po zapoznaniu się. No i serwer się tworzy. E, jak i same pliki. Subdomeny mamy jeszcze. I tutaj możemy mm, zrobić powiedzmy własne I P do serwera. Ja powiedzmy nazwę serwer hmm, Manduciek y, hmm, C serwer manduciek serwer kropka hostgator kropka p l. Można sobie mm, oczywiście własne mm, własne domeny ogarnąć, że na przykład kropka p l, że powiedzmy manduciek serwer kropka p l, ale e, musimy je ogarnąć e, mm, już e, na własną rękę, że tak powiem. Mm, mamy item shop, który jest całkiem fajny, bo mamy na przykład jakieś vouchery swoje. Mm, tutaj mamy logi.
Yy, tak. Faktycznie. Mm. Oraz ustawienia. Na przykład nazwa, yy, link do ikony, regulamin, aktualności. I tutaj mamy na przykład adres. Powiedzmy, zróbmy coś takiego. Regulamin
Audio Jungle.
kebaby za darmo. Zapiszmy sobie zmiany i wejdźmy. Zobaczmy. Mm. Okej. Problem jest z Apache. Mm. Ale nieważne. Tutaj możemy zmienić nazwę, na przykład poradnik osób konta. I tutaj po prostu mm, jak mamy jakiegoś kolegę czy coś, no to możemy dać jego e-mail i mm, uprawnienia, nie? Na przykład. Mm, I z innego konta będzie mógł na przykład y, edytować, nie? Mm, tak. Mm, mamy tutaj zużycie RAMu i C P U. Pluginy możemy sobie pobrać, powiedzmy, jest taka strona jak um, Bukkit um, i Spigot. Jest jeszcze Black Spigot, ale nie popieram Black Spigota, bo na Black Spigocie macie po prostu pluginy za darmo, które są płatne i to, to jest trochę niefajne. Ale macie na tych dwóch stronach macie mm, różne pluginy darmowe, płatne. Na przykład e, weźmy sobie tutaj, wpiszmy mm, Towny. E, to, że to jest chyba jakieś wątki.
Ale niech. Nie, są jednak pluginy. Resource może. A, mamy tutaj pluginy na pewno. I powiedzmy chcemy Towny. Chest Plus. Ym. No mamy tutaj jakieś rzeczy, nie? Pluginki. Tak samo na Bukkicie. Mm. Wydaje mi się, że to by było na tyle w tym filmie. W następnym filmie pokażę, jak y, zrobić spawn i go zabezpieczyć. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć.